Bardzo dziękujemy panom czy paniom, ale myślę, że to panom, za włam na Zwierzęcą Przystań na ulicy Lubańskiej, gdzie zostały wyniesione wszystkie zasoby karmy, które mieliśmy dla zwierząt. Zostawiliście państwo parę woreczków. Dziękujemy, będą mieli co jeść te psiaki, które jeszcze u nas są. Dzisiaj mieliśmy dowieźć kolejne zwierzęta, no ale niestety nie ma takiej możliwości. Miski, które dostaliśmy od państwa, niestety zostały ukradzione. Wszystko, wszystko nam ukradli, ukradli nam narzędzia, ukradli nam beton, którym mieliśmy wylewać później kojce. Karma, no niestety, zostało nam tylko tyle. Panowie czy panie, nie wiem, kto to był tak miły, jak można robić takie rzeczy, jeszcze tym bardziej w takim okresie jak teraz. No po prostu nie mieści się to w głowie. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć, jestem zszokowana. Milutko panowie odkręcili sobie tutaj płot, przedostali się do środka. Bardzo niefajna sytuacja. No cóż mogę powiedzieć, naprawdę sama nie wiem, jak tak można, pojęcia nie mam.